To jest ten
No nie, to trzeba skakać.
A i my tu byliśmy kiedyś. Czy mi się wydaje?
Nie, skaczcie.
Nie.
Mhm.
Albo nie?
Ale tu się na górze jakiś paseczek ładuje. To o co chodzi?
A, nie można się ruszać, jak paseczek dojdzie do końca. To jestem prawie pewien.
Na pewno?
Tylko właśnie i o to chodzi, że musicie, po robaku musicie skakać, tylko nie możecie stanąć tak na stopie, żeby on was dziabnął, nie? No ewentualnie bez stopa też można umrzeć, to prawda.
Jak wszyscy stoją, to ten pasek się ładuje.
Tak. Ups.
No to poczekajcie. Podejdź, poczekaj, może do nas podejdzie. Przejdźmy kawałek. No i stop. Przeskakujcie.
Skaczcie.
<laughs>
Ja myślę, że każdy osobno musi.
Tak, myślę, że to jest dobry pomysł.
Po kolei niech każdy leci.
Czekaj, czekaj.
No leci, przeskocz.
<laughs> Czemu ty tak mu po głowie biednemu, biednemu skaczesz? Go, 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 go.
No idź, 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 stój, stój.
Nie, pasek!
Stój!
Wiecie, że możecie się wszyscy ruszać naraz? To nie jest tak, że to... Stop!
No właśnie.
Stop.
Dobra.
Dobra.
O kurwa. Może górą puśćmy.
Ile trzeba zrobić?
Ja bym górą.
Puśćmy górą wiarę.
To już górą.
Puśćmy górą, no. Tylko ci, co będą musieli, pójdą dołem.
O Boże. Presja, presja.
No przesuń ta się.
No.
Bo ja nie mogę wejść. O.
No, trójka musi iść dołem chyba.
No i teraz...
O Jezus.
Czekaj.
O.
O, mogłaś stać na mnie, ale już okej.
Abyś nie skoczył przecież. Kuźwa, no wiedziałam.
Proponuję bardziej pewnych siebie puścić dołem. <laughs>
Ja mogę iść dołem.
Ja też mogę iść dołem.
Ja idę górą. <laughs>
<laughs>
Ja górą, górą, nie cóż.
No.
Korcą paluszki, korcą. Nie ma matematyki do rozwiązywania i widać, jak to się kończy.
Także tego.
No dokładnie. Ale dzisiaj w sumie rozwiązywałam.
Co? Jesteś po maturze.
Po co?
Ale
<laughs> Ale?
ktoś mnie poprosił o pomoc w kombinatoryce.
Nice, to bym też zrobił, w sumie lubię.
Ja nienawidzę.
Co?
A które to były rzeczy? Bo nie pamiętam po nazwie.
Wiecie, że możemy... Kombinatoryka, no wliczenie prawdopodobieństwa, tylko w różnych takich sekwencjach.
A, okej. To zawsze jest 50%. Da się albo nie.
<laughs> Bam, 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 Trollin to ty.
A, teraz ja jestem pierwszy.
No słuchaj, ja się lepiej czuję idąc druga.
No.
Bezpieczniej.
Okej.
W ogóle Suchy wygrał sobie rafla taką.
Wiem, widziałem.
Właśnie ja się spóźniłam. O Boże, ej, wracajcie tam na to.
Chciałem troszkę poddymić, tak o.
Ja specjalnie po prostu.
Idź.
No zaraz
Ja tak ustawiłam, żeby przyjść z tym joinem
Ja mam iść pierwszy?
no
i to...
You sure?
stoisz tak, to idź. Jak stoisz, to idź.
Ej, ale Trollin chyba zejdź stamtąd.
Dajcie mi na spokojnie zaltabować.
Nie altabuj, ty, brzydki człowieku.
Nice.
Dobrze.
Stójcie.
Spokojnie, nie.
Nie podpalcie się za bardzo.
Kto pierwszy próbuje teraz?
Ja mogę. Czy ktoś chce? Idź, idź.
Ja.
Po prostu sam
Ui.
Na całym pasku, na całym pasku skakujemy. Stajemy przed pompką, stajemy przed pompką i teraz skaczemy. Instruktaż BHP. Super. A teraz ja? Nie, teraz okej. Działaj prepka.
Oj.
<laughs>
Nie, ale przeskocz to jeszcze raz.
Ojej, zginęliśmy?
Wyląduj gdziekolwiek.
Nie.
O,
<laughs>
No co jest?
Dobra.
Żyję.
Toldin lubi czytać instrukcje. Dobrze.
Teraz musimy to w 6 przepchnąć, nie?
Ustawmy się w dwa rządki. Tak też chyba może być. Nie, tak nie może być. Halt!
Stop. Idziemy.
Pchaj.
Ale się nie przesuwał, to w sumie no dobra.
Pchaj.
Idziemy.
Ups.
Wystarczy, że jedna osoba w sumie przestanie pchać. Pchaj. Pchaj. Stop. Dobra, git. Pchaj. I teraz powoli, powoli, powoli.
Oj.
Do 1/4 paska. Stop it.
Czy wy się możecie uspokoić tam?
Ja się nie ruszam.
<laughs>
<laughs> Będzie najlepsza ten, no.
Ej, nie.
Szybko bomba, żeby pasek się skończył. Żartowałem, żartowałem. Stop, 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 stop.
Stop, stop! Idź ktoś z kluczem tam.
Jak mało wystarczy, żeby podjarać ludzi, nie? Musisz
Ja nie mogę wejść.
Chodź, chodź.
Strzałką... Jak nie możesz wejść?
Nie mogę.
To odejdź.
W, lecisz, lecisz, W.
Halo.
No W.
No próbuję.
To, a ruszaj się na boki potem.
Nie wierzę w to, co tu się dzieje.
Ej, no co jest?
Offline.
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 Nie.
Nie uwierzę.
O!
A jesteś online.
Coś się udało, coś się udało.
Dobrze.
Dobra, działa.
O, o.
Jest! Mamy to.
Ej, udało się, nie wierzę w to. Koniec tego, Simon Says.
O Boże.
Teraz będziemy mieli kaski, nie wiadomo co to znaczy w ogóle.
Retro game.
Dobre wafle?
No retro game.
Mogą być takie suchawe.
O Boże.
Ej.
A każdy ma swój kolor! What?
Jak to się obraca?
Spacją.
Nie, tak? O!
Okej.
No dobra, to chyba nie powinno być trudne. Każdy mniej więcej robi ile może. Obróć na płasko może, ten zielony.
Nie, po co?
Bo tam by mogła lukę idealną taką.
Ale ja 3 buduję tu.
Kto mi tu?
No jak ci dopasowuje, to lupa ładnie.
No kto mi tu?
Ej, ale tak...
Okej.
Tu!
Ej, dolnego już nie zrobimy, nie?
Czemu?
Zrobimy, zrobimy. Musimy tylko jedną jeszcze.
Ale gitara, dobra, co tu się wydarzyło? O, ale ładnie, byki, dobrze, dobrze. Uuu. Czekaj, masz tu miejsce. A, myślałem, że ty na płasko wejdziesz i ci dziurę zostawiłem.
Ej, no gdzie mi tu się pcha ta?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ej,
O kurde.
Czekaj, ja tu
bo
Ja idę tu,
idę, ja tu idę, ja tu idę, ja tu
ja zacząłem patrzeć, że...
ja idę tu.
idę.
Ciekawe, ile to będzie jechało w ogóle. Ej, zostaw mi to, zostaw mi to!
Nie moje.
O. <laughs> Szkodnik, no. Możesz obrócić to i dwójkę dać. A, chuj.
Oj, ale dobra, będzie...
Trollin troluje.
O nie.
Obróć to!
Co wy tam robicie po tamtej stronie?
Nice.
No my jakoś sobie pięknie radzimy tutaj.
Boys po prostu, wiesz? Boys, boys, boys.
Ej, no nie.
<laughs> Czekaj, ja tutaj trafię w tą dziurę.
No i teraz to mamy...
Pato, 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 pato.
Ja tam idę, no.
<laughs>
U!
No.
Co to było?
Już sobie radzimy świetnie.
Nie wiem, co teraz mamy zrobić.
No nie.
Wysyłam.
Kurwa.
Ej, my tu, no przegramy, nie?
Nie przegramy tego.
Już przegrywamy.
Budujcie.
Ej, no to jest moje miejsce.
Już przegraliśmy.
No.
Co tam się z prawej stało? Przecież było tak dobrze podobno.
Ej, no wy to...
<laughs> A wy wiecie?
No nie.
Mi się skończyło.
Wy wiecie, że nie musicie budować tylko swoim tym, tu tylko wszędzie.
No tak. Ale my z Olą tu się czujemy w miarę bezpiecznie.
Jeszcze raz.
O Boże.
To jest zajebiste, ale jeszcze raz.
Ale...
Klaudia, jedziesz.
Proszę nie puścić do narożnika. Do narożnika idę z dzieckiem.
Dawaj, Ola, na mnie. Dawaj na mnie.
No przesuń się! Jezus, słuchajcie mi tu.
Jak na dół się idzie?
Dobra, niech będzie tak.
O.
No w dół.
Idę, idę tam, idę. Zostaw i odejdź mi stąd. <laughs> Tu też idę.
Pojedę tu.
No wiesz. To idę tu. No.
Dobrze.
Wejdziesz tam, Ola?
O, ja idę tu.
Ja idę tu.
Dobra, czekaj. To
Tam jest...
Weź tam zostaw.
załatwię.
Okej.
Ale ładne teraz klocki lecą.
Czekaj, Ola, ja tu się wcisnę.
Same trójki poleciały, co jest?
Idź. O, ja się tu wcisnę.
Dobrze.
Ja tu idę.
Ej, ja mam czwartą trójkę z rzędu chyba.
No to jest łatwy Tetris taki, nie, nie.
Ola, ja tam idę. Ola, posuń się!
No, no, no. Gdzie do tej dziury, ty?
<laughs>
O.
O!
Mamy to.
Nara. <laughs>
Jesteśmy.
Idź, Ola.
A! Jej!
Szkoda, mogło być dłużej, ale ciekawy motyw gierki. Ogólnie gdyby to był normalny Tetris, to
Fajne, no.
No, przejebane, co?
Tetris na multiplayer?
ja myślę, że trzeba to sprawdzić.
Co to jest?
A to co?
To jest ten, arcade'y!
O, ja wiem!
Arcade'y to są!
Ale musi piłki, piłki.
Traci kuleczek!
<laughs> Nie, bo tam się lepiej odbija, pa!
Słuchaj, nie!
<laughs>
<laughs> Teraz jest tyle, że te piłki nie mają jak spaść.
Fajne.
No i dobrze, właśnie o to chodzi.
<laughs>
Moglibyśmy równie dobrze stać w miejscu, nie?
O.
Ci tam przytulili jedną piłkę.
<laughs>
Trolling, deptasz mnie. <laughs> Menda.
O!
Czemu tylko niebieski został?
Hej.
Czuję się zdyskryminowany. Nie dla dyskryminacji niebieskich. O!
Ej, piłki kończą się, proszę nie ten.
Straciliśmy jedną piłkę.
Dobrze, ale ej, nie ma tragedii. O!
Ola, ale zejdź ze mnie.
O, ale tam to, o, ale trafiłem, ale MVP.
Jej! Właź tam!
<coughs> Zajebał mi klucz. Czekaj, żebyśmy przegrali, jakby te piłki spadły teraz.
No.
To jest fantastyczne!
No, ale to prawda.
Ale
Wydaje mi się, że
Uwielbiam.
fajne.
dostaliśmy kaski.
<laughs>
Dobra, jaka będzie następna gierka? Zróbmy pinballa. <laughs>
Co?
O nie.
No.
O, będzie trudniejsze.
Speed up!
Ale to tylko speed up to whatever.
I 10 punktów jest zamiast 6. Aha, to że trzeba 3.
Nie, też było 10.
Nie, 6 było chyba, nie? Czy nie?
Aż był? Był?
No.
Ale szybciej po prostu jest. A, po prostu tyle linii trzeba zrobić.
Ale ja i tak w sumie przyspieszam.
No ja też przyspieszam, no. 10 było w poprzedniej grze? No nieźle. Oj, zjebałem.
Ojej, oj, Runnon.
Wy się tam weź pospieszcie tam z boczku. No.
Dobra.
A ty co tam? No nie układaj tylko u siebie, tylko chodź do nas trochę. <laughs>
Ale ja się boję.
Ups.
Współpraca, please.
Toncy!
Ej, ej, ja idę do... O, nie idę do dziury. O kurwa. Nie, nie wytrzymam.
Ej, no.
No, no, no. <laughs> U nas jak jest...
Ojej, oj.
Zobaczcie, jak u nas jest jednolicie. Co tam się wyprawia po prawej za fuszerka?
O co ci chodzi?
Co to za dziury są tam?
<laughs> Nie.
Przecież u nas jest, zobaczcie, jaka jednolita ścianka.
Ja nie mam miejsca.
Prawie jednolita.
Ej,
No ja
No, teraz.
podzielmy się na dwójki.
nie wiem. U nas dół jest bardzo ładnie.
Podzielmy się na dwójki.
Dobra.
Zróbmy to w dwójkę.
Ładnie współpracujemy. Ja nie wiem, o co chodzi.
Oj.
No.
Dobra.
<laughs> Ładnie, dasz radę, nice. Liczyłem na ciebie, Trolldin. Nie! Ty dziadu, ty.
Ja? Ale no spokojnie, to się jeszcze zrobi.
Z trójką tam szedłem.
No patrz, i teraz...
Kombos.
O, ja się tu biję. Patrz na mnie.
Dobra, ty idziesz tu, to ja zrobię tu. Teraz tym pionowo.
Ja idę.
Dobra, idź, idź, idź tu. Ja walnę tutaj. Tu jeszcze jedno takie, tu walnę na płasko teraz.
Okej.
To ja idę tu.
<laughs> Trolldin, kurwa, chatę buduje. No tu będą skosy, tutaj będzie jadalnia. <laughs>
Wszystko jest pod kontrolą.
Ja idę tu.
Idealnie tutaj. Trzeba na środku trochę nadgonić.
To prawda.
Ale to lepiej nie...
Ja się tu wcisnę.
Pan się nie ładuje, pan gdzie nie...
Nie.
O, jak zrobił ładnie.
No panie, ja to w Tetrisa grałem. Pamiętam, jak wychodził.
<laughs>
<laughs> Pamiętam jakby co. <laughs> Aż się zagadałem.
To być.
Niedobrze. Tam trzeba boczne, boczne. Oj, nice. Koniec! Nice.
Dobrze.
Nie spodziewałem się, że tak szybko.
Ej, bo ja się... Słuchaj!
Duchy. <laughs>
Tak.
Ej, bo ja się wciągnęłam, to ja mogę grać dalej.
No nie? Taki otytlica.
To teraz będą znowu kaski?
Proszę?
Może.
I mniej piłek, jedna piłka.
A to możemy jeszcze raz.
O, więcej. I przeszkody są. <laughs>
Ja tutaj sobie grzecznie robię po kolei.
Ej, zostaw mnie!
Troll się nie rusza, ja sobie odbijałem nim piłki w ogóle. <laughs>
<laughs> Ej.
Trzymamy, słuchaj. Oj, spadły, spadły, oj, oj.
Oj. Oj.
Co to jest?
Ostatnia piłka, ostatnia piłka!
No ej. Ostatnia I trzymamy ją.
Ja się nie ruszę.
<laughs>
Ej, spróbujmy skoczyć na raz, dwa, trzy do góry. Oj, nie. I co? A.
Płytki.
Dobra, rozdzielmy się. Każdy ma swoją... Ja się nie ruszam, <laughs> nie się odbija.
<laughs> Ja tak samo.
Moja pierwsza.
I teraz...
Teraz zaczynają się problemy.
Nie.
Trzeba się ruszyć.
Trzeba lekki skos zrobić. Oj, chyba za duży skos. Uciekła mi piłka. Oh shit.
Ojej.
Oj, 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 to było...
Why you doing this?
<laughs>
Przez...
Ej.
Tylko lewo, prawo, nie podskakujcie, bo to robi komplikacje potem.
Ej, jedna tylko została.
Jeszcze jedno, jeszcze jedno.
No, traf w nią ktoś.
Aj.
O,
Nie, nie, nie.
Tylko nie...
mamy!
Uważajcie, piłki, piłki, żeby... Odbijmy je, bo nie wiem, czy się nie przegra gra. Dobra, git.
Dobra, to wejdź ktoś.
Właś, właś.
Idź!
Właśnie, właśnie.
Git.